W micie 12 pana ministra Horały mówi o tym, i te informacje, które się rozpoczynają, są akurat prawdziwe w tym przypadku. To fakt. W 2018 roku mieszkańcy określili się. 85% mieszkańców było przeciw CPK. Ale chcę uzupełnić. Są 4 również uchwały rad gmin, które mówią nie dla CPK. I jest aż 30 stanowisk rad sołeckich i organizacji społecznych mówiących nie dla CPK. Czy to są ważne informacje dla pana ministra? Czy one są brane pod uwagę? Czy w tym monologu on tylko przyjmuje, tak jak mi powiedział w Baranowie 21 lipca, że informacje mają to do siebie, że ich się można przeczytać albo można nawet nie przeczytać i nie przyjąć? Pan minister mówi o jakichś syndromach. Różni mieszkańcy chcieliby nowych inwestycji, ale oczywiście nie w swoim środowisku. I tutaj nie do końca się zgadzam z tą pana teorią, dlatego że w naszym raporcie myśmy wskazywali, że jesteśmy za rozwojem polskiego lotnictwa, jesteśmy za rozwojem infrastruktury w tym kraju, ale nie na zasadach grabieżczych nieruchomości, nie przez Naturę 2000, nie przez parki krajobrazowe czy parki narodowe. Niszczenie środowiska jest domeną tych władz. 180 tysięcy protestów pokazuje nam, że w żadnym przypadku nie nastąpiły zmiany, mimo że tyle protestów ludzie wyrazili. Cały czas podkreślaliśmy i podkreślamy, w naszym raporcie jest, że uznajemy, że trzeba dofinansować porty satelitarne, Łódź, Radom, Modlin, a nie ich likwidować. I dzisiaj to jest jedyne państwo na świecie, które nie posiada portów satelitarnych. Panie ministrze, i chyba cały świat nam zazdrości, oby nie poszedł naszą drogą. No proszę, stara narracja pana ministra mówi o wielkoobszarowych gospodarstwach, o obszarnikach, którzy chcieliby się wzbogacić. Ja chcę powiedzieć jasno i wyraźnie. Jeśli wyceniamy metr kwadratowy, to on jest taki sam wart u rolnika, który ma 1 hektar, jak i u tego rolnika, który ma 100 hektarów. Przecież, panie ministrze, to trzeba mieć trochę rozwagi.
I niekoniecznie być napalonym na nasze nieruchomości. Ci ludzie dorabiali się pokoleniami, ci ludzie brali kredyty, za które pan nie odpowiadał. To oni gwarantowali swoją ciężką, uczciwą pracą, którą pan dzisiaj chce ich pozbawić tych nieruchomości, mówiąc jeszcze i dzieląc to społeczeństwo. Szanowni rolnicy, szanowni państwo, nie dajmy się podzielić. To jest narracja niepoważna i wręcz szkodliwa dla tego pana, który się wypowiada. On chce nas po prostu podzielić. Znowu pan minister używa sformułowań, które 3 lata w postaci deklaracji nam wyrażał. Mówił o jakichś nieruchomościach zamiennych i my rozumiemy, że jeśli pod cel publiczny jest potrzebne niecałe 3000 hektarów, to po co panu ministrowi 7,5 tysiąca? Jeśli kogoś trafi taka inwestycja, to on ma dostać właściwe, godne odszkodowanie, takie, które będzie mu gwarantować postawienie takiej samej nieruchomości o tym samym standardzie w innym miejscu, a nie ograbiać go i mówiąc, że odliczy mu się amortyzację i wypłaci mniejsze pieniądze. To jest po prostu nieuczciwe, panie ministrze. Niech pan po prostu słucha ludzi. Pan mówi o konsultacjach, a pan cały czas monologuje. Pan od kilku lat i pan wtedy minister Wild mówili o nieruchomościach zamiennych. A gdzie te nieruchomości są? To są wasze tylko deklaracje. Chcecie napaść instytuty badawcze w Radzikowie, w Kudzienku i odebrać im grunty? Napadacie na instytuty naukowe? Ja wiem, że w ciemnocie jest łatwiej rządzić, ale nas wywalić z pasa startowego i wsadzić nas w strefę bezpośredniego oddziaływania, żeby sobie ułożyć wcześniej życie? Pan przecież próbuje tylko mówić, robić otoczkę medialną, jak to pięknie i fajnie będzie wyglądać, a rzeczywistość jest zupełnie inna. Nie odpowiada pan na zasadnicze problemy, które myśmy zgłaszali. Proszę wrócić do tego tematu. Pan mówi, że ta inwestycja jest potrzebna. Ja chcę powiedzieć, że fachowcy jednoznacznie określają z branży lotniczej i my tego praktycznie słuchamy i powtarzamy, że jest możliwość rozwoju polskiego lotnictwa i infrastruktury, ale nie na tych zasadach. Trzeba po prostu Dywersyfikować te działania i to, co jeszcze raz podkreślę, dofinansować przede wszystkim porty satelitarne, dofinansować port lotniczy na Okęciu, a pozostałe pieniądze przeznaczyć na ratowanie przedsiębiorców, którzy budują PKB i służbę zdrowia, która ratuje nasze życie.